I jeszcze największy żart tutaj to narysowanie miejsca, gdzie ma wsiadać osoba, która jest niepełnosprawna na pewno. Tutaj pojedzie jakiś skład niskopodłogowy. Jasne, tu mi leci. <laughs> Cześć, dzisiaj nie mam czasu nawet ogolić się, ale to nie jest ważne, bo najważniejsze jest to, że dziś ruszamy w kolejną podróż po Krakowie. Pokażę Wam najgorsze torowisko w Polsce, a może nie właśnie, może właśnie gdzieś indziej jest gorsze. I tutaj jest specjalne zadanie od razu dla Was. Na dole wyświetli się Wam mail, jeżeli nie tutaj, to w opisie na pewno on będzie. I jeżeli powiecie, że w Szczecinie na przykład, czy w Łodzi jest takie, które absolutnie nadaje się do remontu i to, co Wam teraz pokażę, jest pikuś, to super. Jeżeli coś, weźcie telefon, oczywiście tak go ułóżcie poziomo i nagrajcie mi tam przy kabinie motorniczego, jak wygląda. Zaznaczcie, od którego przystanku do którego, żebym wiedział, i podeślijcie mi po prostu. I dzięki temu stworzymy kolejny filmik, gdzie pokażemy właśnie te najgorsze torowiska. Ja jako jednoosobowe jury podejmę decyzję, które z nich jest najgorsze i wygra ono, będzie królem bida torowisk w Polsce. Tymczasem nie przedłużajmy, ja już będę ruszał. Oczywiście nie zapomnijcie dać łapkę w górę, napisać komentarz, kliknąć w dzwoneczek przy daniu oczywiście subskrypcji, bo wtedy będą pojawiały się Wam powiadomienia o najnowszych filmach. Zresztą też możecie mnie wesprzeć. Wszystko macie w opisie. Tymczasem nie przedłużajmy. Ja mam na imię Janek, to jest kanał Janek Gada, ciekawostki, historie, podróże. Rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Czas start! Już jestem na początku krakowskiej i stanąłem tutaj, żeby powypatrywać, jakie tramwaje będą przejeżdżać. O, właśnie, jedzie ósemeczka. Zobaczcie zresztą, jaki to jest tabor na Bronowice. No, dość nowy, prawda? Ale tak nie jest do końca z innymi numerami, a zwłaszcza polujemy na jeden. Zobaczycie zresztą, o co mi chodzi za chwilę. Pierwsza z mostu zjeżdża linia numer 8, bombardier, względnie nowy tabor. Następna jedzie w kierunku Podgórza linia numer 13 i znów bombardier.
Następna linia numer 10 i tu już widzimy stary tabor. Kolejna ósemka i znów niskopodłogowy bombardier. I znów dość nowy, niskopodłogowy bombardier. Mija się on zresztą z innym, również niskopodłogowym, na linii numer 8. No i znów dziesiątka. Po raz kolejny stary tabor. Wiedeńczyk, wagon typu E1, produkowany od 1961 przez niemal 10 lat i tak, są starsze od polskich 105N. A, sorry za te powtórzenia, jestem zmęczony po pracy, jak to nagrywam, więc jest jak dla obcego. Całość trasy może wam pominę. W ten zdezelowany tramwaj linii numer 10 wskakujemy dopiero na placu centralnym imienia Ronalda Reagana. Dlaczego zdezelowany? To się okaże w drodze powrotnej. Nie uprzedzajmy jeszcze faktów. Tymczasem trasę od tego przystanku przez osiedle na Skarpie, Klasztorna, Suche Stawy, aż do Bardosa pokonujemy w naprawdę zawrotnej prędkości, trzymając się takich max 15, może 18 km na godzinę. Zresztą i to może być mylne, ale o tym za chwilę się przekonacie. No i ja wysiadłem na Bardosa, przystanku Bardosa, ponieważ już tutaj tuż za mną jest obwodnica Krakowa, zaczyna się. Tam dalej są oczywiście kontynuowane prace, żeby dalej szła ona w kierunku Warszawy. Do tego miejsca jeszcze wrócimy sobie na spokojnie, ale tam też pragnę zwrócić uwagę, że w okolicach Kopca Wandy już powoli remontują się te torowiska. Tam już jest w miarę luz i tramwaje mogą jechać z normalną prędkością. Jednakże jak się odwrócimy, to co właśnie przed chwilą przejechaliśmy, to tuż za mną od placu centralnego przez Klasztorną, Suche Stawy, aż mniej więcej dotąd do Bardosa jest stare torowiska. Zauważyliście może w czasie jazdy, patrząc na licznik tramwaju, no to nie przekraczało to wartości mniej więcej 15-18 km na godzinę, a jeszcze tak bliżej było dziesiątki, jeżeli chodzi o przejazdy przez torowiska, przez drogę jakąś, przez jakąś ulicę, przez przejścia. No i niestety, no to jest właśnie taki problem związany z tym fragmentem i uważam, że jest to, jeżeli nie najgorsze, to jedno z najgorszych torowisk tramwajowych w Polsce. Ale jeszcze raz bardzo gorąco Was zachęcam, żebyście mogli wysłać do mnie, wysłali jakieś właśnie maile i tam załączajcie filmy, zdjęcia, gdzie uważacie, że są gorsze miejsca. A jeszcze oczywiście wysiadając na Bardosa, to będzie trzeba troszeczkę sobie poczekać na tramwaj, bo tutaj jeździ tylko dziesiątka i szesnastka.
Tak jak już widzieliście, bardzo stary tabor, wysokopodłogowy. No i zanim przyjedzie kolejny z powrotem, no to pewnie minie dobrych 20 minut. <laughs> Tutaj starają się ograniczyć. Nawet te tramwaje, które zmierzają tam w tle, widać pętlę Kopiec Wandy, to one jadą naokoło, obok kombinatu, po już nowszym torowisku, no bo tutaj nie pojadą. No tutaj akurat tu jest ok, ale tam wcześniej nie pojadą tramwaje te niskopodłogowe. A dlaczego tak się dzieje? Ponieważ wózki tramwajów taboru tego nowoczesnego nie są dobrze przystosowane do tego typu zniszczonych torowisk. A stary tabor, ten wysokopodłogowy, ma inne ułożenie sił. Tak się przynajmniej dowiedziałem nieoficjalnie od motorniczych. Dlatego wysyłane są tylko tutaj te najbardziej stare, zdezelowane, których po prostu chyba nie szkoda MPK w Krakowie, żeby tutaj mogły jechać. No ale przynajmniej to i to i stoi, można skorzystać. No to co? Wracamy z powrotem w kierunku Placu Centralnego. Tutaj bardzo, ale to bardzo wyraźnie widać, jak motorniczy zwalnia. Zaraz się okaże, że ma ku temu jeszcze kolejny powód. Zresztą przy tych problemach to chyba powinien sam sobie ściągnąć aplikację, na której widzicie teraz prędkość tramwaju. Absolutnie nie są one zawrotne, wręcz można powiedzieć ślimacze. Nie będzie akurat tego dobrze słychać, ale motorniczy połączył się z dyspozytornią, zgłosił usterkę. Mniej więcej brzmiało to tak. Jadąc na przykład 30 km na godzinę, wskazówka na prędkościomierzu wskazuje 70.
Znaczy się tam na GPS mi skrężenie pokazuje tak samo błędnie. Raz pokazało właśnie 30, raz 70, no wariuje.
No i taka wpadka przez przypadek całkowicie wszystkich upewniająca, że na tym torowisku nie tylko szyny są do wymiany, ale chyba też tabor.
A ja kończę dzisiejszy odcinek na Placu Centralnym i chciałbym oczywiście, jak zawsze, bardzo gorąco Was zachęcić, żebyście zostawili łapkę w górę, oczywiście dali komentarz, może udostępnili ten film dalej, jeżeli Ci się spodobał. I dzięki wielkie za dłuższe oglądanie reklam, bo to naprawdę pomaga kanałowi. A jeżeli chcesz mnie wesprzeć, to możesz kliknąć w jeden z linków poniżej. Oczywiście Patronite, Tipply. Możecie też wejść na moje media społecznościowe, jak na przykład Instagram czy TikTok. Wszystko macie w opisie, to zajrzyjcie tam, bardzo gorąco zachęcam. I tymczasem do następnego, trzymajcie się, cześć! A na zakończenie coś dla wytrwałych. I jeszcze jedna mała uwaga, wysiadając na tym przystanku, jeżeli byśmy się chcieli przesiąść na przykład na przystanek Kopiec Wanda, to musimy gdzieś tam drałować, co jest problematyczne, albo jeszcze bardziej problematyczne, ale akurat tramwaje tutaj skręcają w kierunku Pleszowa, więc by trzeba drałować w tamtym kierunku. Fort Mogiła, na żądanie przystanek. Zresztą to Wam pokażę przy już kolejnym wideo, bo to w sumie jest ważne miejsce, gdzie będziemy rozpoczynać jeden z kolejnych moich odcinków.